Razu pewnego, dawno, dawno temu, w rzece zabrakło ryb. Rybacy co i rusz zarzucali swoje sieci, ale raz za razem puste wyciągali. Dni kolejne mijały, a ryb jak nie było, tak nie było. Zaklinali rzekę, dary jej wszelkie składali, ale nic, żadnego efektu nie przyniosło. Ja pójdę do wiadrusa i zwrócę się o pomoc, powiedziała mała dziewczynka. Rybacy spojrzeli na nią zdziwieni, ale że sytuacja poważną była, wyprawili dziewczynkę w drogę. Niedługo później stanęła nad brzegiem Odry. Wiadrusie! Wiadrusie! Usłysz me wołanie! O pomoc przychodzę cię prosić! Spokojne wody rzeki wzburzyły się i przed dziewczynką stanął brodaty starzec. Czego chcesz, dziecko? Czemu mnie wołasz? Hmm? Nasza rzeka ryb nie daje. Rybacy puste sieci raz za razem wyciągają. Proszę, pomóż nam! Wiadrus przez chwilę przyglądał się małej, po czym sięgnął dłonią po błękitną chustkę, którą miał przewiązaną wokół szyi. Pierwszy, kiedy rozwiążesz, przyniesie wiatr, który łodziom waszym wskaże miejsce i tam zarzucicie wasze sieci. Odwiążcie drugi, a sieci w mig wypełnią się rybami. Trzeciego węzła strzeż i nie pozwól nikomu tknąć. Wróciła do swojej wioski i przekazała dobrą nowinę rybakom. Czym prędzej wyruszyli na połów.
Kiedy tylko ich łodzie odbiły od brzegu, dziewczynka rozsupłała pierwszy węzeł. W tej samej chwili zadął silny wiatr, który poprowadził łodzie w miejsce, którego nigdy wcześniej żaden rybak nie znał, choć pływali po tej rzece od dawna. Zarzucili sieci, a dziewczynka ostrożnie rozsupłała drugi węzełek. Zabulgotała woda, srebrne kształty zamigotały pod powierzchnią. Rybacy z niedowierzaniem patrzyli, jak sieci wypełniają się rybami. Unieśli dziewczynkę w górę i nucąc wesołą pieśń, podrzucali coraz wyżej i wyżej. Radosne krzyki i śmiechy odbijały się od spokojnych wód. Wtedy dziewczynka poczuła, że trzymana w dłoni chusta wyślizguje się z pomiędzy jej palców i opada w wodę. Nagle dostrzegła ciemny kształt. To złośliwy czarny żmij. Próbowała ostrzec rybaków, ale ci pochłonięci byli śpiewem, a żmij był coraz bliżej. Krzyk dziewczynki wzniósł się ponad śpiewy. Wężowe ciało splotło się wokół ostatniego węzła. Trzeci węzeł został rozsupłany. W jednej chwili zerwał się potężny wiatr i z nieba runął ulewny deszcz. Łodzie zaczęły niebezpiecznie kołysać się na wodzie. Rybacy rzucili się, by ratować złowione ryby. Dziewczynka, widząc, co się dzieje, zapłakała. Wiatrusie, pomóż nam! Dziecko, tylko ty możesz zatrzymać tę powódź. Śpiewaj, śpiewaj co sił. Niech twój głos ukoi spienione wody. Śpiewaj, dziecko, śpiewaj!